Ciao, buongiorno! Bitcoin właśnie będzie testował 109 tysięcy dolarów, gdzie mamy dość silną pulę 530 bitcoinów w shortach, co oznacza pewną presję spadkową. Od wczoraj, kiedy to mieliśmy odprawę dla naszych użytkowników Telegrama, mówiliśmy dokładnie o strefie Point of Control, z której teraz, jak widzimy, bardzo ładnie zareagowaliśmy i wygenerowaliśmy ruch wzrostowy. Było to spowodowane tym, że kiedy omawialiśmy właśnie ten szczyt, w jednym ze scenariuszy rozkminialiśmy zrobienie SFP tego szczytu, co się nie udało i dało nam informację o tym, że nie mamy siły podejść wyżej, przez co potrzebowaliśmy zebrać płynność i wejść do jakiegoś ważnego punktu wolumenowego, którym był właśnie ten punkt Point of Control i wsparcie z H12. Dokładnie o tym mówiłem wczoraj, już ci to teraz puszczam. Tutaj praktycznie w punkt przetestowaliśmy strefę 105 294. No i widzimy tutaj właśnie pewien order block, który jest naszym takim minimalnym wsparciem. Ja bym tą strefę rozszerzył właśnie do tego momentu, ponieważ zobaczcie, mamy point of control, mamy 382 Fibonacciego, bardzo silne strefy, które mogą nam służyć jako wsparcie. No i właśnie jako wsparcie ta strefa nam posłużyła, mało tego, wygenerowała silny impuls wzrostowy. I teraz w perspektywie tego, że będziesz to oglądał prawdopodobnie wieczorem lub następnego dnia rano, mam do Ciebie pytanie, na które chciałbym, żebyś odpowiedział w komentarzu. Czy nie lepiej byłoby próbować robić market update na przykład do godziny 14 w poniedziałki i środy, czyli przed otwarciem sesji Stanów Zjednoczonych? Napisz mi przed 14 w komentarzu, jeśli podoba Ci się ten pomysł, albo napisz mi po staremu w komentarzu, jeśli wolisz, żeby te market update'y właśnie wychodziły w okolicach 20, 21 poniedziałki i środy. Jeśli chodzi teraz o to, co dzieje się na Bitcoinie, będziemy starali się sprawdzić potencjalne strefy do zarówno rozgrywki shortów, jak i longów. Teraz oczywiście rozgrywka shorta mogłaby mieć swoje uzasadnienie z prostej perspektywy. Zobaczcie, że na wykresie 4-godzinowym, zwróć uwagę teraz na tą złotą linię, jesteśmy wciąż w tendencji spadkowej. I tą tendencję spadkową najłatwiej zobrazujemy sobie właśnie dorysowywując taki kanał. Zobacz, że jesteśmy w kanale spadkowym, ale zwykle, kiedy taki kanał spadkowy się dzieje, kiedy mamy do czynienia właśnie z taką flagą, no to potencjalnie większe prawdopodobieństwo mamy wybicia ją górą. I teraz mamy jeden scenariusz, w którym właśnie tutaj w górnej części tej flagi może odbywać się pewna konsolidacja po to, żeby pozbierać płynność i wybić, następnie przetestować i ruszyć w stronę impulsu wzrostowego, albo już teraz powybijać ważne punkty na wykresie. Jakie to punkty? Właśnie teraz sobie je omówimy. Zobacz, bardzo ważny dla nas jest teraz moment, w którym jesteśmy w chwili nagrywania tego market update'u, czyli szczyt na poziomie 108 955 oraz kolejne punkty płynnościowe na 110 tysięcy dolarów. To są nasze bardzo ważne strefy, które musimy wziąć pod uwagę pod kątem kolejnych pozycji. Teraz, gdyby otwierać już teraz pozycję krótką, można byłoby to zrobić, próbując rozgrywać shorta właśnie z okolic SFP, ze stop lossem powyżej kolejnej strefy płynnościowej, z take profitem w okolice Golden Pocket, w okolice 102 725. Jednak z perspektywy prawdopodobieństwa i tego, w jaki sposób ja rozgrywam pozycję, no to na pewno ja nie wchodziłbym już teraz, tylko poczekał na jakimś niższym timeframe'ie na to, że po zebraniu płynności z tego szczytu, czyli po wybiciu tego szczytu, wrócilibyśmy pod ten poziom, przetestowali go od dołu, oczywiście na mniejszym timeframe'ie 5 bądź 15-minutowym. Swoją drogą to jest jedna ze strategii, która będzie omawiana na Telegramie Pro. Linki oczywiście znajdziesz w opisie, ponieważ zaczynam wprowadzać do Telegrama Pro kilka prostych strategii, które będę testował z całą społecznością i właśnie strategia SFP będzie jedną z nich, więc kliknij link poniżej, dołącz do grupy Pro i po prostu korzystaj z kilku strategii, które będziemy starali się testować. Może wybierzesz coś dla siebie, odnajdziesz tam również swoją perspektywę. I teraz dopiero po reteście od dołu tego SFP byłaby szansa na wejście w pozycję. De facto to już teraz się dzieje i widzimy, że dość silnie przebijamy tą strefę. Przy okazji zbieramy płynność, która tutaj właśnie powstawała. Zobaczcie, te 530 bitcoinów, które były na razie nie powstrzymały ceny. Idziemy teraz znowu w stronę 931 bitcoinów na poziomie 109 tysięcy dolarów. Pytanie, czy tam zajrzymy. 930 bitcoinów czeka w odpalonych pozycjach krótkich, więc nie pozostaje nam nic innego niż to obserwować właśnie okolice 109 tysięcy. Czy to będzie fake out, czy to rzeczywiście jest ruch wzrostowy. Teraz, kiedy mówimy o ruchu wzrostowym, no to bardzo ważne dla nas do utrzymania tej tendencji wzrostowej będzie właśnie utrzymanie poziomu Value Area High, która jest na poziomie 107 839, czyli de facto te szczyty dla nas są bardzo ważne. Jeśli ta strefa zostanie utrzymana, wciąż jesteśmy nastawieni bardziej byczo. Mówię tutaj przede wszystkim krótkoterminowo, bo oczywiście już samo potwierdzenie tej strefy point of control na 104 900 jest dla nas pewnym byczym sygnałem. Jednak tutaj czyhają pewne zagrożenia, o których za chwilę sobie powiemy, ponieważ pewne wskaźniki mówią nam, że jest prawdopodobieństwo na spadki, czyli jakąś małą korektę tego ruchu i dopiero później impuls wzrostowy. O nim będziemy sobie mówili w późniejszej części materiału. Ty teraz kliknij łapkę w górę, jeśli to już zaczęło Ci się podobać, oraz subskrypcję, żebyś nie przegapił kolejnych market update'ów, być może tych wcześniejszych, które będą pojawiały się do godziny 14, żeby przygotować Cię na sesję przed otwarciem Stanów Zjednoczonych, gdzie jak wiecie występuje wtedy największa płynność. Jedna bardzo ważna rzecz, jeśli to oglądasz, to musisz wiedzieć, że wszystko, co tutaj usłyszysz, nie jest żadną poradą inwestycyjną, jest to wyłącznie moja opinia, którą możesz wykorzystać w celach edukacyjnych, a niestety ryzyko inwestycji w kryptowaluty wiąże się z utratą kapitału, bądź też z jego pomnożeniem, nad czym pracujemy właśnie budując edukację wśród osób wchodzących w całą dziedzinę tradingu Więc teraz przejdziemy sobie do kapitalizacji altcoinów i widzimy, że ona jest wciąż w silnym trendzie spadkowym. Teraz staramy się delikatnie ten trend spadkowy przebić. Weźmy sobie wykres 4-godzinowy i widzimy, że jesteśmy właściwie pod linią trendu, co mówi nam o tym, że mamy tutaj jakieś ewentualne prawdopodobieństwo spadku. Co teraz mamy na myśli? Zobaczcie, w momencie, kiedy wybijemy ten szczyt tutaj na poziomie 846 miliardów kapitalizacji, po wybiciu potrzebujemy utrzymać tą strefę w okolicy 835-840 miliardów kapitalizacji po to, żeby ruszyć po kolejne szczyty tutaj w okolicach 860 oraz w okolicy 897 miliardów kapitalizacji. Jeśli ten wykres spada, to oznacza, że altcoiny spadają. Swoją drogą, kiedy obserwujemy Twittera, to widzimy, że znaczna część społeczności twitterowej jest w shortach na altach. To może łączyć się z tym, że Bitcoin teraz właśnie, kiedy rośnie na te poziomy 109 tysięcy, zaczyna podbijać, już zahaczać o 110, może wejdzie nam w tą strefę właśnie dużej płynności. Zobacz, bo tutaj mamy taki podwójny szczyt i płynność, która nie została wciąż wybita na poziomie 110 730, to może właśnie tutaj będzie ta pułapka na altcoinowych shorterów, że jeśli rzeczywiście my wzrastamy na Bitcoinie, alty oczywiście też wzrastają, te shorty zaczynają na altach się likwidować i dopiero później nadejdzie korekta, z której będziemy szukali wsparcia. I takiej korekty warto będzie szukać, gdyby udało nam się zaliczyć strefę 790 miliardów kapitalizacji. To byłaby dla nas bardzo dobra strefa do budowania sobie pozycji długich. Oczywiście z perspektywy teraz linii trendu widzimy, że nawet okolice ostatnich dołków na 816 miliardów będą dobrym miejscem do zajmowania pozycji, jednak tutaj może się wydarzyć dopiero po zebraniu płynności, powrocie i reteście tej strefy jako strefę wsparcia. Na ten moment ja nie szukam pozycji długich, szczególnie że jesteśmy tak wysoko na Bitcoinie. Musimy zobaczyć, co się wydarzy właśnie w okolicach, które omawialiśmy wcześniej. Teraz, jeśli jesteśmy przy kapitalizacji altcoinów, sprawdźmy sobie całą kapitalizację krypto, bo ona też ma dla nas znaczenie. Kiedy oddalimy sobie wykres na wykres trzydniowy, widzimy, że utworzyliśmy flagę, która teraz, co prawda wcześniej ona była trochę zinwalidowana i było tutaj bardzo mocne wybicie, które można nazwać manipulacją. Wróciliśmy do tej flagi, teraz znajdujemy się nad górną linią trendu, no i z perspektywy trzydniowej znajdujemy się również pod oporem na strefie 3.35. Dopiero przebicie tej strefy, zamknięcie świecy trzydniowej powyżej 3.37 dokładnie w tym miejscu, będzie dla nas mocno wzrostowe dla altów. Jeśli chodzi o wykres 4-godzinowy, zobaczcie, że kapitalizacja altcoinów bardzo ładnie odreagowała i teraz w tym ruchu konsolidacyjnym stara się wybić te szczyty tutaj właśnie w okolicy 3,36. Co nam to mówi? Kiedy rozciągniemy sobie Fibonacciego teraz, który aktualnie się dzieje, no to strefa equilibrium, czyli około 0,5 Fibonacciego jest na poziomie 3,15 i z tego też miejsca byłaby to ciekawa okazja, żeby sprawdzać strukturę, która będzie się tutaj budowała i właśnie odtąd zacząć budować pozycje długie zarówno na altach, jak i na Bitcoinie czy Etherze. A jeśli o Etherze mowa, no to zobaczcie, że po tej Silnej i konkretnej manipulacji my wróciliśmy do naszego boksa, który był wymieniany na niejednym z ostatnich market update'ów. Co teraz jest ważne? Mamy strefę H4, która na ten moment jest naszą strefą oporu, ale po zgarnięciu płynności z tych dołków i kiedy nałożymy sobie profil wolumenowy na cały ten ruch konsolidacyjny na Etherze, no to widzimy, że przebijamy point of control, która jest dla nas znaczącą strefą wolumenową. Co za tym idzie, jeśli my utrzymamy tą świecę H4 powyżej 2513 dolarów, to może to wróżyć Etherowi nawet szczyty w okolicach 2681, pod warunkiem, że po zebraniu tej płynności ze strefy 2568 my właśnie tutaj również nie zrobimy SFP. Ja wiem, że Ty oglądasz prawdopodobnie ten materiał po wykonaniu tych wszystkich ruchów, tym bardziej mocno wystawiam się na Twoją ocenę, czy ta analiza była skuteczna. Ja jeszcze nie wiem, co wydarzy się w momencie, kiedy to oglądasz, więc staram się rozważyć wszystkie możliwe scenariusze. Widzę na pewno na wykresie, że dzieje się pewne FOMO, bardzo silne świece wzrostowe, co oznacza, że ludzie chcą załapać się do tego ruchu, więc ja teraz mogę bazować tylko na tym, co widzę, a co za tym idzie. Zobacz, że na H4 tutaj, oczywiście ta świeca następna nie zamknęła nam się jeszcze, ale powstało nam fair value gap od okolicy 2485 do 2460, gdzie nie ukrywam, chciałbym poszukać swojej pozycji długiej na Etherze, jeśli pojawi się tutaj oczywiście odpowiednia formacja. Podobną analizę wrzuciłem również tutaj na mojego Telegrama Pro na Greenfeed, gdzie mówiłem o trzech strefach, w których będę chciał złapać pozycję długą: 2434, 2417 i 2396 ze stop lossem poniżej strefy 2374. Czy uda mi się to zrealizować? Nie wiem, bo cena już troszeczkę odpłynęła i na ten moment będzie trzeba przygotować inne predykcje. I to było dodane dzisiaj o godzinie 14:18, czyli na 4 godziny przed aktualnym ruchem. Jeśli chodzi o Bitcoina i to, co się dzieje również na poziomach likwidacyjnych, zobaczmy sobie ostatnie 24 godziny. Pięknie górna strefa została zjedzona, o niej też mówiliśmy na wczorajszym market update'cie. Mała strefa powstała w okolicy 106 739 na 20 milionów dolarów, a jeśli chodzi o perspektywę ostatniego tygodnia, to możemy zobaczyć, że konkretna pula płynnościowa na 75 milionów została zjedzona w okolicy 108 800. Teraz jak będzie wyglądał ten ruch? Pozostaje nam obserwować to, co omawialiśmy przed chwilą i teraz również przejdziemy do tego zagrożenia shortem, ponieważ na wykresie godzinowym zwróć uwagę na dwa wskaźniki, na stochastic, który jest już bardzo wysoko, co oznaczałoby strefę przegrzania i ewentualne spadki, oraz choppiness, który mówi nam o silnym naładowaniu i chęci wykresu do jakiegoś silnego impulsu. To w połączeniu te dwa wskaźniki mogłyby nam dać właśnie jakąś korektę. Być może ta korekta będzie dopiero po wybiciu płynności, przetestowaniu i wejściu pod strefę 110 tysięcy dolarów, jednak ten wskaźnik zaczyna nam się bardzo mocno ładować. Tak samo na 4-godzinówce, zobacz, stochastic bardzo wysoko, oczywiście on tutaj sobie Może jeszcze troszeczkę się pokręcić, dopiero później spaść, ale choppiness również pokazuje nam bardzo dużo siły do tego, żeby wystrzelić. Pytanie, w którą stronę? Dlatego potrzebujemy tą strefę mieć zaznaczoną. Pamiętajcie, że po przebiciu 110 tysięcy może zacząć się FOMO, może być jakaś sztuczna podbitka i wtedy dopiero spadki, ponieważ tutaj w tym miejscu otwiera się bardzo dużo pozycji długich. Zobacz, no mamy wyjście z globalnej linii trendu, która tutaj cały czas była dla nas widoczna, więc musimy to obserwować. W dodatku, jak sprawdzimy sobie CVD zarówno na futuresach, jak i na spocie oraz Open Interest, to widzimy bardzo silny wzrost z okolic 107 tysięcy dolarów i zarówno spot zaczął kupować, jak i futuresy. Ilość otwartych pozycji bardzo mocno i drastycznie się zwiększyła, czyli zobacz, jesteśmy pod silnym oporem, bo opór mamy w okolicach tych 110 tysięcy dolarów. W tym momencie od okolic właśnie tych 107 tysięcy dolarów, czyli value area high, bardzo mocno zaczęły budować się pozycje długie. Pytanie, czy to nie jest zbyt niebezpieczne, że właściwie z takiego poziomu w zawieszeniu bym powiedział, oczywiście było to value area high, ale nie było tutaj retestu, zaczęły pojawiać się duże pozycje. Dla mnie to mówi tyle, że właśnie ta strefa value area high na 107 800 będzie dobrym miejscem wsparcia, jeśli takowe wystąpi, żeby zbudować sobie pozycję. Ok, przechodzimy sobie jeszcze do analizy altcoinów, takich jak na przykład Solana. Na wykresie D1 zobacz, że Solana, bardzo dużo też altów wygląda w podobny sposób. Solana przetestowała linię trendu od góry, no i teraz na wykresie jednodniowym walczy na oporze w okolicy 154 dolarów. Oczywiście teraz cały rynek pompuje. Pamiętaj o tym, co mówiłem, że Twitter jest w shortach, więc wieloryby o tym wiedzą i właśnie specjalnie może teraz budują narrację wzrostową. Zobacz, jak tutaj zrobiło się z prawej strony zielono. Gala 10%, LRC 11%. Co my tutaj jeszcze mamy? Cardano 8%, AXS 9, 10%. Wszystko zaczyna nagle rosnąć. Mamy godzinę 18 i zobaczymy, gdzie tutaj będziemy mogli wyhamować. Więc Solana wygląda dość ciekawie, jednak teraz będzie trzeba uważać, targetem dla nas jest strefa 159 dolarów. Stąd szukałbym właśnie albo retestu odreagowania w górę, no albo potencjalnego SFP i szukania wejścia na korektę. Następnie sprawdzimy sobie XRP, które teraz wygląda dość podobnie. Jak zrobimy sobie linię trendu, no to widzimy, że ta linia trendu była tutaj przebita. Był praktycznie retest na jednogodzinowej świecy, no i teraz jesteśmy na oporze ze strefy jednodniowej 2.23 i na wykresie czterogodzinowym widzimy, że znajdujemy się na tej strefie oporu. Co za tym idzie? Jeśli przebijemy tą strefę i zamkniemy świecę czterogodzinową powyżej, możemy wziąć pod uwagę jakiś bardziej wzrostowy scenariusz z zebraniem płynności z okolic 2.33. Jeśli nie, wtedy będziemy szukali wsparcia na zniesieniach Fibonacciego w strefie 2.19 lub rozszerzmy to również o Golden Pocket, niech to będzie 0,62, czyli okolice ostatnich dołków 2.16. Idealnie byłoby wyczekać ten ruch pod zgarnięcie płynności, dopiero po przetestowaniu, reteście tego moglibyśmy wchodzić w pozycje długie. Przejdźmy sobie do SUI i jesteśmy w stanie zobaczyć również bardzo silny trend spadkowy, który jeszcze nie został przebity. Czy to jest dla nas okazja? Trochę na to wygląda. Zaznaczmy sobie ważną strefę wsparcia, którą widzimy chociażby tutaj z tych ostatnich szczytów i dołków. My teraz na tej strefie wsparcia de facto jesteśmy, potrzebujemy ją utrzymać. Również pocieszające jest to, że my tutaj staramy się budować coraz to wyższe dołki, czyli tendencję wzrostową, ale niestety praktycznie nie wybijamy kolejnych szczytów, więc mamy formację trójkąta, więc dopiero wybicie tej strefy, przetestowanie strefy 2,86 będzie dla nas impulsem do tego, że rzeczywiście będziemy chcieli z tego trendu spadkowego po prostu wychodzić. Na ten moment widzimy, jest to okres konsolidacyjny. Łapanie teraz pozycji longa musiałoby być pokryte SL-em w okolicy 2,59, więc dość niebezpiecznie. Z 4-godzinowego punktu patrzenia widzimy również, że mamy tutaj jeden i drugi dołek również wzrostowy, ale wciąż praktycznie równe szczyty, czyli płynność, która albo zostanie zebrana, albo zjedzona, przetestowana i wtedy będziemy szukali impulsu wzrostowego. Wracając do określenia ATH na Bitcoinie, bo jesteśmy w stanie sobie użyć pewnych narzędzi i zobaczyć, co tutaj może się wydarzyć, no to najprostsza rzecz, którą również uczę w moim kursie tradingowym, do którego możesz mieć dostęp, kiedy dołączysz do naszego Telegrama Pro. De facto przy pomocy giełdy Bybit dla pierwszych 1000 osób wystarczy, że zarejestrujesz się w linku pod tym filmem, pierwszy link w opisie, i zarejestrujesz się na europejskiej stronie Bybita. Pierwsze 1000 osób, żeby dostać się do Pro, wystarczy, że się zarejestruje i zrobi KYC. Nie musisz robić żadnych dodatkowych wymogów, które obowiązywały wcześniej i to jest tylko bonusowa operacja na czas lipca, więc pierwszy link, potem drugi link i jesteś z nami. A gdybyś chciał jakąś giełdę bez KYC, to dołącz do otwartego Telegrama i oczekuj jutro wiadomości o godzinie 9 rano na temat tego, jak skorzystać z takiej opcji, żeby dołączyć do nas bez KYC. Oczywiście giełda Bybit wygląda w sposób następujący, ja na niej cały czas gram i cały czas korzystam, więc do dołączenia Cię do naszego zespołu bardzo Cię zapraszam. A jeśli chodzi o Bitcoina, no to na podstawie tego impulsu z 98 tysięcy dolarów możemy sobie wziąć Fibonacci Trend Extension i biorąc pod uwagę ostatni dołek, ostatni szczyt oraz kolejny dołek, widzimy, że strefa 1.618 jest w okolicy 124 tysięcy dolarów. Oczywiście po drodze musimy przebić zarówno strefę, którą rysowaliśmy przed chwilą, 110 tysięcy, jak i strefę ostatniego ATH, czyli okolice 112 z hakiem. To są strefy bardzo silnej reakcji podażowej, na nie będziemy musieli uważać, ale jeśli tutaj rzeczywiście buduje się dość silne FOMO, no to nawet wybicie tego szczytu może dopiero nam dać jakąś tendencję na odreagowanie, ale nie musi to nastąpić. Pamiętaj, że tutaj widzimy też pewne strefy na 110 tysięcy. Tutaj mamy jakieś 800 bitcoinów otwartych w shortach, ale już tutaj widzimy pierwszą reakcję na wykresie 15-minutowym, delikatnie spadkową, która na ten moment na razie nie musi nam mówić nic wielkiego, ale na pewno musimy na nią uważać. Ostatnia rzecz, którą chciałbym poruszyć, to to, żebyś obserwował wolumen na wykresie, bo tutaj widzimy, że jest to dość pocieszające, że za tym impulsem wzrostowym idzie pewien wolumen, co dla nas jest oczywiście traderów pewnym potwierdzeniem, że to nie jest w cudzysłowie pusty ruch, oraz trzeba oczywiście zwracać uwagę na wskaźniki, które ja przystosowuję dla naszej społeczności, jak chociażby to, co przed chwilą Ci pokazywałem też na innym wykresie, no że teraz widzimy, że zarówno dźwignia, jak i spot z okolic 107 tysięcy zaczął bardzo silnie kupować. Ja dodatkowo widzę, na jakich giełdach konkretnie zaczęły się skupy. Zobacz, że Bybit Spot zaczął sprzedawać, za to Coinbase i Binance Spot bardzo mocno pcha tą cenę do góry, co jest potwierdzeniem longów. Widzimy tutaj zagregowany wolumen również wzrostowy, więc wygląda to dość obiecująco, ale właśnie takie duże spajki mogą być idealne do tego, żeby market makerzy zrobili cię w trąbę, żeby wykorzystali twoje FOMO po to, żeby po korekcie wejść z lepszą ceną w bardziej pewny i silny ruch. Ja dziękuję Ci za dzisiaj. Zobacz moje ostatnie lekcje tradingowe, które są dostępne już teraz. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!